Cześć! Dzisiaj opowiem Wam o bogini przyrody, bogini urodzajów. Jest symbolem kochającej matki, która tak rozpacza, żegnając się ze swoją córką, że cała przyroda traci swoje barwy i zapada w taki letarg. Mowa oczywiście o Demeter. Uważano ją za opiekunkę zbóż, zbiorów i w ogóle płodów ziemi. Była strażniczką małżeństwa, świętego prawa oraz cyklów życia i śmierci. Najbardziej znanym mitem o Demeter to mit opowiadający, jak bogini szuka swojej córki Persefony, inaczej zwanej Korą. Było to ukochane dziecko Zeusa i Demeter. Persefona bawiła się jak zawsze na łące nad brzegiem oceanu wraz z nimfami. Odchodząc, matka zabroniła jej zrywać narcyzy, kwiaty związane z bóstwami podziemia. Persefona była posłuszną córką i zrywała sobie inne kwiatki, jednak bóg podziemia, Hades, zwabił piękną boginię właśnie tym kwiatem, który nagle wyrósł spod ziemi, tak piękny, że oczarował Persefonę. Persefona obejrzała się wokoło, czy ją na pewno nikt nie widzi, i prędko zerwała kwiat. Można powiedzieć, że się upiła jego zapachem, bo był niesamowity. Oczy jej zaszły mgłą i jakaś ciemność ogarnęła jej duszę. Wtedy otworzyła się ziemia i Hades, bóg piekła, porwał Persefonę na wozie zaprzężonym w czarne rumaki. Gdy się ocknęła, zaczęła wołać i krzyczeć, ale to już nic nie dało. Nikt jej nie pomógł. Demeter, kiedy zorientowała się, że nigdzie nie ma jej córki, zaczęła jej szukać. Wpadła w wielką rozpacz. Przybrała postać staruszki w poszarpanej szacie. Szła w takim smutku i żałobie, szukając swojej córki. Na próżno pytała przechodni, bogów, ludzi i przyrody pytała. Nikt jej nie dał żadnych wskazówek, gdzie może przebywać jej córka. Przez dziewięć dni i nocy wędrowała tak w smutku i rozpaczy. W końcu usiadła, aby odpocząć przy studni dziewiczej krynicy. Kamień, na którym spoczęła, nazwano odtąd skałą smutku, a źródło pięknem, albowiem jej łzy były jak perły, gdy płakała. Akurat wtedy przyszły do studni po wodę cztery córki króla Keleosa. Dziewczyny nie poznały w niej bogini, widziały w niej tylko biedną, smutną kobietę. Zabrały ją ze sobą do domu króla i królowej Metaneiry. Choć królowa była trochę zaskoczona, jak ją zobaczyła, taką majestatyczną, posągową postawą wchodzącej do domu Demeter, jednak nie poznały w niej bogini. Demeter w wdzięczności za udzieloną gościnę zaproponowała, że zaopiekuje się najmłodszym, chorowitym królewiczem i obiecała im, że postara się ustrzec go od wszelkich niebezpieczeństw.
Demeter polubiła bardzo tego chłopca i chcąc go uczynić nieśmiertelnym, brała niemowlę co noc z kołyski i kładła w ogień, aby płomień strawił w nim wszystko, co ziemskie i zniszczalne. Pewnego dnia matka chłopca zobaczyła, co robi niańka z jej dzieckiem. Wpadła z krzykiem do pokoju, sądząc, że obca baba chce jej spalić syna. Dziecko wymknęło się Demeter z rąk i umarło w płomieniach. Wówczas bogini porzuciła ludzką postać staruszki i przed królową stanęła piękna bogini o włosach złotych jak kłos pszenicy. Padła do jej stóp, poznając wielką boginię rolnictwa Demeter. Zanim Demeter od nich odeszła, ofiarowała królewiczowi ziarno zbóż i wóz zaprzężony w skrzydlate rumaki. Kazała mu przelecieć ziemię od końca do końca i rozsiać życiodajne ziarno, gdy skończą się dni posuchy. Demeter dalej rozpaczała za swoją ukochaną córką, okryła pola żałobą, na ziemi zapanowały susze i klęski żywiołowe, pola nie dawały plonów, rośliny umierały, ludzie nie mieli co jeść, zaczęli też umierać z głodu, a co najgorsze, nie było z czego składać ofiarom bogom. No i wtedy bogowie postanowili, że trzeba coś z tym zrobić, bo co jak co, ale tak to być nie może. Trzeba było jakoś przebłagać Demeter, ale ona właśnie dowiedziała się prawdy od wszystkowiedzącego boga Heliosa, że Zeus poza jej plecami obiecał Persefonę Hadesowi i dlatego ona znajduje się teraz w Hadesie. Tak się Demeter zagniewała, żeby nie powiedzieć, że się wkurzyła i ukryła się tak, że nikt jej nie mógł znaleźć. Dopiero Hermes odszukał ją w jaskini górskiej, gdzie sobie siedziała oddali od świata, sama jedna w swojej żałobie. Zeus wysyłał do niej i muzy, i charyty, i bóstewka, które były bardzo miłe i miały dobrze gadane. Jednak ona nikogo nie słuchała i też nic nie mówiła, po prostu miała deprechę. Wtedy dopiero Zeus nakazał swojemu bratu Hadesowi zwrócić Persefonę matce. Król piekieł podporządkował się bratu, lecz rozstając się z Persefoną, dał jej jabłko granatu, a ona zjadła kilka ziaren, nie wiedząc, że wiąże ją to na zawsze z państwem podziemia. Odtąd corocznie na trzy miesiące musi wracać do męża Persefona. Gdy Persefona wychodzi z podziemia, Demeter cieszy się tak bardzo, że świat zaczyna kwitnąć, okrywać się zielenią, że świat ożywa, ale również bardzo przeżywały rozstania, dlatego kiedy muszą się rozstać, Demeter wpada w rozpacz i, i przyroda zamiera, zaczyna padać deszcz, zaczyna się taka stagnacja, czyli zima. W ostatni dzień przed swoim odejściem od rodziny królewskiej Demeter zabrała członków rodziny na wzgórze i objawiła im święte tajemnice.
Na tym miejscu później zbudowano świątynię Demeter, gdzie corocznie odprawiają się wielkie misteria przedstawiające dramat święty, który składa się na stację męki Demeter. Demeter była boginią pól i urodzajów. Oprócz rolnictwa patronowała też innym sprawom. Wzywano jej imienia przy zawieraniu umów, a urzędnicy i sędziowie obejmujący urząd składali Demeter przysięgę, że będą przestrzegać prawa. Demeter była boginią życia, a Persefona boginią śmierci, no bo była żoną Hadesa, boga podziemia. Atrybutem Demeter i Persefony są kłosy zbóż, maki, narcyz, jabłko granatu. Zazwyczaj składano im w ofierze krowę lub maciorę, czyli świnię. Demeter była przedstawiana jako poważna bogini o oczach pełnych zadumy, w długiej szacie, z wieńcem kłosów na głowie, w ręce trzymała pochodnie. Na dzisiaj to już wszystko. Do usłyszenia. Pa!